Ogłoszenia parafialne. W liturgii Kościoła w tym tygodniu w poniedziałek wspomnienie świętej Cecylii, Dziewicy Męczennicy, w środę wspomnienie świętych męczenników wietnamskich Andrzeja, prezbitera i towarzyszy. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy Bożego Błogosławieństwa i opieki Matki Najświętszej. Jutro przypada wspomnienie świętej Cecylii, patronki śpiewu i muzyki kościelnej. Z tej okazji składamy podziękowania i życzenia wszystkim tworzącym muzykę w naszej wspólnocie. Organistom pani Patrycji, pani Magdzie, panu Łukaszowi, chórowi z scholi dziecięcej z siostrą Rafaelą, Katarzyną i Michałem, a także scholi śpiewającej Akatest. Dzisiejsza składka na tacę jest jak co miesiąc składką inwestycyjną. Bóg zapłać za każdy datek. Natomiast w odpowiedzi na apel przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, który można przeczytać w gablocie przed kościołem, można również dzisiaj złożyć do skarbony pod chórem dobrowolny datek na pomoc migrantom. Jutro zapraszamy na comiesięczny różaniec w intencji rodzin i osób samotnych z naszej parafii za przyczyną świętego Jana Pawła II. Modlitwa rozpocznie się o godzinie 20:30 przy relikwiach Ojca Świętego, a zakończy się apelem jasnogórskim. Podczas różańca będą także odczytane prośby do świętego papieża, które w dowolnym czasie można wrzucać do specjalnej skrzynki umieszczonej przy relikwiach. Podobna skrzynka na intencje jest także przy figurze świętej Jadwigi, gdyż podczas nabożeństwa do naszej patronki każdego ósmego dnia miesiąca również odczytujemy intencje. Papieski różaniec odprawiliśmy po raz pierwszy miesiąc temu z dużą ilością wiernych. Zapraszamy ponownie wszystkich na ten wyjątkowy wieczór modlitewny. Przyszło w niedzielę rozpoczyna się Adwent i nowy rok liturgiczny. Na wszystkich mszach świętych poświęcimy opłatki, które będzie można zabierać z kościoła przez cały Adwent. Zespół charytatywny będzie także rozprowadzał świece Caritas wigilijnego dzieła pomocy dzieciom. Także w przyszłą w niedzielę o godzinie 11 odprawimy uroczystą mszę świętą w intencji Orląt Lwowskich w 102. rocznicę obrony Lwowa. Po mszy świętej będzie modlitwa za poległych w Panteonie Narodowym. Zapraszamy na codzienny różaniec za zmarłych z upominkami o godzinie 18. Akcja Katolicka proponuje nabycie kalendarzy na kolejny rok ze świętym Janem Pawłem II. Kalendarze w cenie 12 zł są dostępne przy stoliku obok wejścia głównego do kościoła lub w zakrystii. Teraz prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w tym tygodniu odeszli do wieczności.
Są to świętej pamięci Elżbieta Szastak z ulicy Kluczborskiej 4, Barbara Serafin z ulicy Bratysławskiej 2A, Stanisława Szewczyk z ulicy Wybickiego 16, Tadeusz Sawas z ulicy Krowderskiej Zuchów 5 i Katarzyna Parwa-Kałuża z ulicy Kluczborskiej 48A. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.